Aby zarządzać powiadomieniami aplikacji w POCO X siedem Pro wystarczy, że wejdziemy w ustawienia. W ustawieniach schodzimy lekko na dół i wybieramy powiadomienia i pasek statusu i następnie powiadomienia aplikacji. W tym miejscu znajdziemy listę wszystkich aplikacji, dla których możemy włączyć bądź wyłączyć powiadomienia. Sortowanie jest według daty otrzymania powiadomienia. Natomiast możemy nacisnąć na ten tekst sortuj według daty otrzymania, aby zmienić na jakieś inne sortowanie. Jeżeli chcemy całkowicie wyłączyć powiadomienia z danej aplikacji, to wystarczy, że naciśniemy na ten suwak po prawej stronie, ale dodatkowo możemy także nacisnąć na aplikację, aby znaleźć jeszcze więcej opcji związanych z powiadomieniami i czasami pojawiają się także tutaj jakieś unikalne opcje związane z powiadomieniami, gdzie możemy właśnie włączyć lub wyłączyć w zależności od tego, co to jest za aplikacja. I możliwe też, że czasami trafimy tutaj na przejście do ustawień powiadomień aplikacji w samej już aplikacji. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.